Dlaczego akurat Indeks? Sporo jest różnych plotek, anegdotek na temat nazwy naszego radia. Pierwotnie mówiło się o tym, że Indeks w ogóle miał nazywać się Radiomatic, ale ta nazwa w ogóle nie przeszła. A Indeks dlatego, że studenci noszą indeksy, a skoro pierwotnie było to radio uniwersyteckie, akademickie, to ta nazwa świetnie wkomponowała się w ogóle w nazewnictwo naszej stacji. Dziś Radio Indeks to już nie jest tylko radio akademickie, oczywiście jest, no bo należy do Uniwersytetu Zielonogórskiego. Natomiast staramy się, żeby też ten nasz program, który mamy ramówkowo, był kierowany i do studentów, ale także do mieszkańców Zielonej Góry. Więc Indeks to jest taki indeks wszystkich, i mieszkańców, i studentów.
Dziś przeniesiemy się do Zielonej Góry, gdzie w jej sercu działa jedno z najstarszych radii studenckich w Polsce. Radio Indeks. To miejsce, w którym energia młodości i kreatywność oraz miłość do muzyki łączą się w jedną niezwykłą falę dźwięków.
Gdzie my tak naprawdę w tym momencie jesteśmy? Co się znajduje przed tobą? Proszę opisz te ciekawe pokrętełka i przyciski.
Jesteście właśnie w najważniejszym miejscu radia, w miejscu, bez którego nie ma dźwięku i nie ma emisji, bo znajdujemy się aktualnie w studiu emisyjnym Radia Indeks. To jest miejsce, z którego nadajemy nasze wszystkie programy od godziny 7 do 20. To tutaj budzimy słuchaczy, spędzamy z nimi czas i gramy najlepszą muzykę w Zielonej Górze. To, co mam przed sobą, to jest konsoleta emisyjna, czyli urządzenie, które służy do grania muzyki, do też włączania mikrofonów. No i tak naprawdę jest to główne urządzenie, bez którego radio nie funkcjonowałoby w eterze. Obok mnie także masa monitorów, które widzicie. Tutaj mamy informacje o aktualnie granych utworach i o tym, co dzieje się na antenie, bo to wszystko musi być poukładane, zaprogramowane. To niby jest takie dzieło przypadku w eterze, jak się radia słucha, ale wszystko jest poukładane od A do Z, żeby była spójność i żeby się wam dobrze tego radia słuchało.
No właśnie, bo jesteś odpowiedzialny za tą muzykę, czyli to, co słyszymy w radiach i w domach, to jest dzięki tobie. Jak w ogóle to się stało, że taki masz gust? Czy wybierasz może na podstawie jakichś sond, czy raczej puszczasz tylko te kawałki, które ci wpadają w ucho?
Jesteśmy w roku 2025, więc dzisiaj to się wszystko mocno zmienia, jeżeli chodzi o te gusta muzyczne, bo kiedyś było tak, że Patrzyłem pod swoim kątem muzycznym, patrzyłem też na inne stacje radiowe, ale też dzisiaj w dobie TikToka, Instagrama, wszelkiej maści rolek, też musimy być czujni w kontekście tego, co dzieje się właśnie w mediach społecznościowych, no bo coraz więcej młodych artystów się przebija, więc też patrzę na TikToka i na to, co dzieje się w mediach społecznościowych. A jeżeli chodzi o układanie muzyki, to musisz po prostu być czujny, czujna, jeśli chodzi o rynek muzyczny, bo często jest tak, że my gramy jakichś artystów, a dopiero po miesiącu na przykład jest to premiera w jakimś dużym radiu, więc to również cieszy, że gdzieś nam się udaje też tych nowych wyłapywać artystów.
Proszę powiedz, czym wiąże się funkcja redaktora naczelnego bądź zastępcy, którą teraz pełnisz tutaj w radiu?
W dużym skrócie to jest ogarnianie wszystkiego, co jest związane z produkcją radiowo-telewizyjną, ponieważ nie waham się użyć takiego sformułowania, jesteśmy takim pozytywnym eksperymentem na skalę krajową. Produkujemy program i radiowy, i telewizyjny. Wiąże się to oczywiście z podejmowaniem no właściwie błyskawicznych decyzji. Jest news, co realizujemy tylko radiowo, co realizujemy szerzej telewizyjnie, mniej radiowo, albo i radiowo, i telewizyjnie, a że produkujemy tego w naszych warunkach dość dużo, bo są to i newsy uniwersyteckie, bo jesteśmy radiem akademickim, i newsy, produkcje, programy publicystyczne, informacyjne, kulturalne, sportowe. No to jest nad czym pracować i jest się czym zajmować. Siłą naszą są studenci Uniwersytetu Zielonogórskiego. To jest taki fundament naszej pracy, bo bez studentów to radio i również Index TV no nie miałoby sensu, nie miałoby właściwie racji bytu. Oczywiście są dziennikarze z doświadczeniem, większym, mniejszym, ale studenci i ich takie świeże spojrzenie, nie tylko uniwersyteckie, bo to nie jest tak, że tylko zajmują się sprawami uniwersyteckimi, ale ogólnie patrzą na tematy życia Zielonej Góry trochę inaczej, w taki, bym powiedział, świeższy sposób niż ci, którzy mają większy staż.
Jako studentka przyszłam tutaj tak naprawdę z ciekawości i chciałam zobaczyć, jak to jest pracować właśnie jako dziennikarz. Czy widzę to od innej kuchni? No myślę, że na pewno, bo na studiach uczę się tego, jak to wygląda teoretycznie, w jaki sposób tworzyć newsy i bardziej tak w poważny sposób to robić. Tutaj przyszłam i zobaczyłam, jak to wygląda naprawdę, że jest presja czasu, że trzeba naprawdę wszystko dobrze spiąć, żeby ten news na przykład powstał. Chociaż ja sama newsową stroną się nie zainteresowałam, a bardziej tą rozrywkową. Zostałam DJ-ką, zostałam prezenterką, autorką audycji, no i również jako świeża tutaj rzecz chwyciłam media społecznościowe i spróbowałam je trochę rozkręcić, no bo jesteśmy właśnie w tym XXI wieku, kiedy te media społecznościowe są naprawdę bardzo ważne i według mnie coraz bardziej istotne nawet w pracy dziennikarza.
Najbardziej ciekawią mnie tematy społeczne, szczególnie jeżeli jest jakaś grupa osób, która się zmaga z jakimiś problemami, to z chęcią się takim właśnie tematem zajmę. Natomiast też takie promujące zdrowie, związane chociażby ze szpitalem, czy Z prokuraturą, wszystkie sprawy związane z jakimiś tam śledztwami, przestępczością również są dla mnie interesujące.
Tu jest bardzo często taka historia, że jeden dziennikarz nie zajmuje się stricte jedną działką od A do Z. Nie ma dziennikarza tylko informacyjnego, tylko kulturalnego, tylko sportowego. My musimy mieć umiejętności bardzo szerokie i myślę, że to jest nasza siła poszczególnych dziennikarzy.
Ta praca nigdy się nie kończy. Zaczyna się właściwie wcześnie rano od tego pierwszego tak zwanego serwisanta, który rozpoczyna swoją zmianę o godzinie 7 od wiadomości. Oczywiście te wiadomości są odpowiednio wcześniej przygotowane. Wraz z upływem dnia dochodzą kolejne informacje. Pierwszego serwisanta zastępuje drugi, trzeci jest w terenie i to się tak miesza między nami. Oczywiście to nie jest taka praca, którą da się zamknąć od poniedziałku do piątku, od 7 do 15, tylko tak naprawdę ci ludzie, którzy czytają wiadomości i przygotowują te materiały, mają szeroko otwarte oczy przez cały tydzień, 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Ale spać chodzimy spokojnie, kładziemy się, tak, mamy jakiś tam sen, czasami jest to lepsza jakość, czasami gorsza, ale tak, dobrze mieć oczy szeroko otwarte.
Poranek to tak naprawdę jest tutaj najżywsza część dnia i najwięcej się dzieje. Ja razem z Mateuszem Kasperczykiem mam przyjemność to poranne pasmo prowadzić, więc wiem, jak to wygląda. Trzeba wcześniej wstać po to, żeby obudzić naszych słuchaczy, ale także widzów z dobrą energią. Mamy tą przyjemność, że właśnie Radio Index już niedługo zaczyna współpracę z Lubuską TV Horyzont i nasze poranki od poniedziałku do piątku będą właśnie emitowane, z czego się bardzo cieszymy.
Radio Index to coś więcej niż tylko głos w eterze. To żywa historia, która zaczęła się w latach 90. Od ponad 2 dekad studenci i pasjonaci tworzą tu wyjątkową przestrzeń, w której każdy ma szansę wyrazić siebie, eksperymentować i uczyć się dziennikarskiego rzemiosła. A jak to wszystko się zaczęło? Cofnijmy się do czasów, kiedy internet dopiero raczkował, a radio wciąż było głównym źródłem informacji i rozrywki.
Zanim jeszcze media społecznościowe się pojawiły, to robiło się takie właśnie kroniki. Tu zresztą jest sporo informacji o tym, jak w ogóle wyglądała działalność radia w tych pierwszych latach, jacy goście przychodzili, są też badania słuchalności, imprezy integracyjne. I co ciekawe, na tych kartach kronik znajdziesz osoby, które dzisiaj oglądasz w tych największych stacjach telewizyjnych, bo właściwie Radio Index zawsze było, jest i będzie, mam takie wrażenie, kuźnią właśnie talentów, bo to z naszego radia wywodzą się te najsłynniejsze głosy i twarze radiowe. Jeśli kojarzycie na przykład Kamila Baleję z Radia Z, czy Damiana Michałowskiego z TVN-u, Karinę Nicińską z RMF Max, Mateusza Jędrasia z TVP, to właśnie wszyscy zaczynali tutaj i tak naprawdę nie byłbym ci w stanie wymienić wszystkich nazwisk, bo jest ich tak tyle, że moglibyśmy tutaj siedzieć i te nazwiska wymieniać, ale rzeczywiście jest tak, że tą swoją radiową przygodę tego bakcyla właśnie ludzie połykali tutaj, bo od tego się zaczynało.
Wszyscy zaczynali tutaj.
Wielu z nich przychodziło tutaj jako tak naprawdę czyste kartki, a dzisiaj, jak zauważyłaś, pracują właśnie w tych największych mediach, bo to Indeks był tą jakby taką trampoliną, tą pierwszą drogą do tej kariery i tu na tych kartach kroniki możemy też te osoby znaleźć. Zaczęło się w ogóle od tego, że zanim powstało Radio Index, mieliśmy taki twór na Politechnice Zielonogórskiej jak Radio Śrubka. To był taki studencki radiowęzeł, który był słyszalny w kilku akademikach i to był tak naprawdę początek w ogóle tej radiofonii uniwersyteckiej, akademickiej w Zielonej Górze. I w 1996 roku ta śrubka przekształciła się w Radio Index. Ale zanim Radio Index w ogóle zaczęło grać, to były przerwy w emisji, bo była to emisja testowa. Było trochę protestów dotyczących nadajnika w ogóle, z którego Radio Index grało. I ten 96 rok to był taki moment emisji, zawieszania emisji i taki trochę fali, ale nie radiowej, ale już taka emisja stała, która jest do dzisiaj. To jest 1 kwietnia 1998 roku. Od tamtej pory Radio Index gra nieprzerwanie i kiedy mówimy w ogóle o historii Radia Index, to właśnie ten 1 kwietnia nie był żartem na prima aprilis, tylko był właśnie początkiem naszej działalności. I tak gramy, tak trwamy. Radio oczywiście, jak sami też zauważyliście, bardzo się mocno zmieniło na przestrzeni tych lat, bo z radia stricte eterowego no, staliśmy się też telewizją, pokazując, że można robić dwie rzeczy, będąc właściwie taką też hybrydą, czyli portalu internetowego, telewizji, no i także oczywiście radia.
Radio Index to dowód na to, że pasja może trwać dekady i wciąż inspirować kolejne pokolenia. To miejsce, w którym rodzą się radiowe talenty i gdzie każda audycja jest wyrazem prawdziwej miłości do dźwięku. Dzięki takim ludziom jak ci, których dzisiaj poznaliśmy, Lubuskie pozostaje pełne pasji.
Zapraszam Was serdecznie do słuchania Radia Index na 96 FM. Tutaj najlepsze głosy, najlepsi prowadzący, najbardziej rzetelne, merytoryczne informacje z naszego miasta i regionu i oczywiście sporo konkursów, ale oprócz słuchania na 96 FM także nas można oglądać w Index TV oraz możecie także śledzić informacje na portalu wzielonej.pl, więc możliwości odbioru są bardzo duże.